Jeśli chorujesz na endometriozę, ten filmik jest dla Ciebie. Cześć, nazywam się Justyna Lewicka i jestem dietetykiem klinicznym. Dlaczego taki projekt? Ponieważ sama od wielu lat borykam się z endometriozą i wiem, że życie z nią może być dużo łatwiejsze. Na czym polega projekt? Spotykamy się przez 4 tygodnie. Ze mną masz 4 spotkania, 4 plany żywieniowe, jak również otrzymujesz sugerowany plan suplementacyjny i e-book odnośnie naturalnej pielęgnacji. W ramach kursu są 2 spotkania również z instruktorkami metody Creightona i 2 spotkania z fizjoterapeutą. Co dzięki temu zyskasz? Przede wszystkim lepsze samopoczucie, więcej energii, mniej bólu. Poprawisz stan swojego zdrowia poprzez prawidłowe odżywianie, nauczysz się, jakie produkty wybierać, a jakie eliminować. Poprawisz funkcjonowanie swojego przewodu pokarmowego, dowiesz się, czym jest dysbioza jelitowa i jaką rolę odgrywa mikrobiota jelitowa w endometriozie. Nauczysz się, jak naturalne terapie mogą poprawić stan Twojego zdrowia poprzez zajęcia z fizjoterapeutą. Udział w projekcie pozwoli Ci nauczyć się, jak z tą endometriozą żyć, jak sobie z nią poradzić w trudnych sytuacjach i jak ją złagodzić. Z każdą kobietą biorącą udział w kursie uzgodnimy indywidualną terapię medyczną w razie, gdyby taka potrzeba zaistniała. Pamiętaj, że endometriozy nie da się wyleczyć przez 4 tygodnie, natomiast dzięki wprowadzonym naszym wskazówkom i naszej wiedzy jesteś w stanie zaprzyjaźnić się z endometriozą i poprawić swój komfort życia już na zawsze. Nie pozostaje mi nic innego, jak tylko zaprosić Cię do udziału w projekcie Endometrioza. Jeśli uważasz, że ten projekt jest dla Ciebie, to zapraszam Cię do kontaktu telefonicznego, mailowego lub facebookowego. Jeśli masz do nas jakieś pytania, z chęcią odpowiemy i pomożemy.